Piątek w Działdowskim Zamku upłynął pod znakiem spotkania z poezją.
Dzisiejsza okazja to promocja 9. Działdowskiego Almanachu Poezji, noszącym tytuł W każdym momencie świat się staje.
Wspomniany almanach jest zawsze wyjątkową publikacją.
Almanach zawsze jest specyficzną publikacją, ponieważ nie jest to nigdy publikacja, w którym zawarte są wiersze czy twórczość jednego autora. I w samej Działdowskiej Kuźni Słowa mamy bardzo wielu piszących członków, natomiast w almanachu zawsze zasadą jest to, że zapraszamy również osoby z zewnątrz naszego środowiska, czyli z innych środowisk twórczych, tak jak z Ciechanowa, z Olsztyna, z Mławy, z Przasnysza, z bardzo wielu miejsc. Ale też osoby, które nie są zrzeszone w naszym stowarzyszeniu, ale są piszące i chciałyby zaistnieć w takiej publikacji. Jest już długa tradycja tych wydawnictw. Ostatnie powstało, pierwsze, przepraszam, powstało 26 lat temu. Wówczas redaktorem takiego tomiku był Stefan Żagiel, który już nie żyje, ale on jakby rozpoczął serię, którą my mamy zaszczyt kontynuować.
Pielęgnowanie tej tradycji jest możliwe również dzięki wsparciu, jakie otrzymuje Działdowska Kuźnia Słowa.
To piękne wydanie nie mogłoby się ukazać, gdyby nie fundatorzy, ponieważ jest wydane bardzo pięknie. Są twarde okładki, jest to zszywana publikacja, jest wydana w dużym nakładzie, dlatego że i autorów jest wielu, i osób zainteresowanych jest bardzo wielu. Więc jeśli mogę, to chciałabym w tym miejscu podziękować staroście powiatu działdowskiego, panu Pawłowi Cieślińskiemu, burmistrzowi miasta Działdowo, panu Grzegorzowi Mrowińskiemu, wójtom gmin, gminy Rybno, panu Tomaszowi Węgrzynowskiemu, wójtowi gminy Płośnica, Krzysztofowi Groblewskiemu oraz wójtowi gminy Działdowo, panu Mirosławowi Zielińskiemu.
Cieszy fakt, że ludzi chętnie wspierających podobne wydarzenia nie brakuje. Warto dodać, że w almanachu znalazły się różnorodne treści, dzięki czemu każdy może znaleźć coś dla siebie.
Tutaj są zarówno utwory poetyckie, jak i prozatorskie. Ja akurat tworzę opowiadania i powieści. No, co prawda niedługo, tak pisałam od dawna, ale publikuję od bardzo niedawna. Mam na swoim koncie 5 powieści, a tutaj w almanachu jest jedno z moich opowiadań.
Opowiadanie dla autorki ma szczególne znaczenie.
To jest takie bardzo osobiste opowiadanie o miejscu, w którym spędziłam swoje dzieciństwo, gdzie się urodziłam. To jest Stare Działdowo, więc myślę, że działdowiakom też się to opowiadanie może spodobać. Jest takie nostalgiczne, sentymentalne. Mówi o tym, jak to się kiedyś mieszkało na starych działdowskich ulicach.
Z pewnością dla niejednej osoby tekst będzie powodem wspomnień, inni zaś dzięki opowiadaniu poznają historię Działdowa. Miasto pod względem kulturalnym niewątpliwie tętni życiem.
Jesteśmy chyba takim wiodącym powiatem, jeżeli chodzi o województwo warmińsko-mazurskie, właśnie w sprawach kultury, a poezji szczególnie. Działdowska Kuźnia Słowa, która jest gospodarzem dzisiejszej imprezy, skupia wokół siebie literatów i poetów. W związku z tym naprawdę mamy co robić i musimy te środki, chcemy te środki oczywiście angażować, żeby ta poezja i literatura w Działdowie kwitła.
Bez wątpienia warto o to dbać. Piątkowe miejsce spotkania autorów nie było przypadkowe.
Nieprzypadkowo tu się spotykamy dlatego, że po pierwsze w tym miejscu jesteśmy w stanie pomieścić tylu zainteresowanych, a naprawdę dzisiaj bardzo wielu zacnych gości dopisało, a po drugie jest to wyjątkowe miejsce, które zostało przewidziane właśnie na wyjątkowe okazje. I tu dzisiaj będziemy właśnie celebrować ten moment wydania kolejnego pięknego, pięknie wydanego tomiku poezji, w którym miałem też przyjemność uczestniczyć. Może nie tyle poprzez zamieszczenie swojego utworu, ale poprzez drobne wsparcie finansowe. I chcę powiedzieć, że Gmina Miasto Działdowo zawsze finansowała takie wydawnictwa i dzisiaj gwarantuję, że będzie kolejne, które będą się ukazywały, również wspierała finansowo.
Pozostaje wyczekiwać kolejnych podobnych wydarzeń i zachęcić Państwa do zapoznania się z utworami zawartymi w almanachu.